Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, to jest, moi drodzy, kolejny odcinek z Doki Doki Our Time. Moi drodzy, w poprzednim odcinku mieliśmy bardzo okropny sen, w którym Yuri połączyła się z Natsuki, Sayori z Moniką albo z kimś tam innym. No generalnie bardzo dziwny koszmar mieliśmy. Monika w tym koszmarze chyba znowu była mędą. No ale właśnie wszystko na szczęście okazało się tylko snem, obudziliśmy się i Monika zaproponowała nam kino. Ale chodźmy sami, napiszę do dziewczyn o wypadzie na ciuchy, jak będziemy już na miejscu. Pani Moniko, jest to bardzo dobry plan. Jeśli dalej, tak jak w poprzednich odcinkach, będziesz taka milutka i kochana, to ja ci niedługo zaufam. No, niedługo stracisz miano nie, dobra, mędą zawsze będziesz. Zobaczmy, co nas dzisiaj czeka. Nie zapomnijcie również zostawić tego super kciuka w górę, jeśli czekaliście na Doki Doki i chcecie więcej, więcej odcineczków z Our Time'a, no to tak dużo, dużo, dużo kciuków w górę. Jakbyś mógł, to sprawdź, co dzisiaj grają, to pójdziemy na konkretną godzinę. No i to jest moja Monia. Prawdziwą Monię to ty dopiero zobaczysz. Poczekaj, nie pożałuję. Co to za... Czy ja mam mieć takie myśli? O to ci chodziło? Nie wiem, co miała na myśli mówiąc, ale była tak podekscytowana, że można się spodziewać tylko dobrego. No z pewnością tylko dobrego. No, znalazłem film w sam raz na naszą kolejną randkę. Komedia romantyczna. Monika, znalazłem seans, ale on będzie za 10 minut. Chyba bez pomocy twoich mocy nie mamy szans się wyrobić. Dobrze powiedziane. Monika szybko zaczyna wpisywać komendy do konsoli. Change clothes to elegant. Wow, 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 Monika. Wygląda na to, że nie mogę nas przenieść do lokacji, której wyglądu nie znam. Lećmy zatem, może zdążymy na piechotę. Mam inny pomysł. Jak... Dlaczego przyzwałeś samo... What? Co to się dzieje, Monika? Przestań tak cheatować strasznie. Chodźmy sobie normalnie, jak ludzie. Wyjdziemy z domku, zamknę drzwi i pójdziemy sobie do kina piechotą, spacerkiem. Po chwili coś podjechało pod nasz dom. Wyszliśmy natychmiast na zewnątrz zobaczyć, co to jest. A to był samochód. Było to naprawdę urocze różowe autko. Mam nadzieję, że nie masz nic przeciwko temu kolorowi samochodu. Wy chłopaki, z tego co słyszałem, raczej nie przepadacie za takim kolorem. Nie ma problemu, abyśmy tylko zdążyli na seans. Poza tym pasuje ci do twojej sukni. Nadal nie mogę się napatrzyć na Monikę. Wygląda tak uroczo w tej nowej sukni. To fakt. Dobra, myślę, że ja dzisiaj poprowadzę, co? Znam skrót, który może nam pomóc szybciej dostać się do kina. Okej, to ruszajmy. Po chwili Monika uruchomiła samochód, aż mnie wcisnęło w fotel, kiedy ruszyła. Nie wiedziałem, że z niej taki kierowca rajdowy. Monika, nie pędź tak, to teren zabudowany. Jeszcze się do nas przyczepią czy coś. No weź, jeszcze tylko chwilkę, to takie przyjemne. Nie no, zaraz się rozbijemy z Moniką. A poza tym i tak nikomu nie zrobię krzywdy. Blokada, którą założyłam, zapobiegnie każdemu możliwemu wypadkowi. Zaufaj mi. Boję się, ale okej, tylko w razie czego unikaj niepotrzebnych kolizji, okej?
Nic się nie martw, mam wprawę. Po chwili byliśmy już pod centrum handlowym. Okej, jak uroczo. Musimy dziwnie wyglądać w tych wytwornych strojach. Idziemy oglądać jakieś anime, ale w końcu to nasza kolejna randka. Niech będzie wyjątkowo. Idąc w kierunku sali kinowej zauważam, że wszyscy odwracają się za Moniką. To dość zabawne, muszę przyznać. Ale szałowo wyglądasz, wszyscy się za nami obracają. Ty również wyglądasz bardzo przystojnie. Muszą nam pewnie nieźle zazdrościć, co? <laughs> Spojrzałem na zegarek. Za 3 minuty początek. Zerwaliśmy się do biegu. Okej. Co będziemy oglądać? O dziwo Monika bez problemu dorównywała mi kroku pomimo jej butów z obcasami. Nigdy nie zrozumiem, jak dziewczyny to robią. Ja już na swoich pantoflach z nieco dłuższymi obcasami mam spore problemy. Może kiedyś zdradzi mi ten sekret. Dobiegliśmy do sali kinowej na czas i zajęliśmy swoje miejsca. Reklama trwała w najlepsze, więc mieliśmy jeszcze chwilkę na pogadanie. Okej. Showtime. Dobrze, co będziemy oglądać, Monika? Uff, ledwo, ale się udało. Muszę przyznać, że ten bieg naprawdę mnie zmęczył. Nic dziwnego, w końcu kino znajdowało się na trzecim piętrze, a windy z jakiegoś powodu akurat dzisiaj nie działały. Mnie też, ale myślę, że było warto. O, to na pewno. Już jestem ciekawa, jaki film wybrałeś. Sam jestem ciekaw. Zobaczysz. Uf, uf, uf. I w tym momencie światła zgasły i rozpoczął się film. Minął on nam naprawdę przyjemnie. Wydaje mi się, że Monice też się spodobało. Historia w sumie była bardzo podobna do naszej, z tą różnicą, że na parę zakochanych cały czas ktoś czyhał. Oni jednak, nie wiem czy bardziej z niezdarności przeciwnika, czy ich szczęścia, zawsze wychodzili cało. Przez myśl przeszło mi wtedy, że zwykle to Monika jest tą obrończynią i fajnie by było, żebym ja mógł ją z czegoś uratować. Okej. Nie podoba mi się sposób, w jakim to zostało wszystko napisane, bo mam wrażenie, że zaraz coś się stanie. Dziękuję, że zabrałeś mnie na ten film, był naprawdę super, chociaż fabuła w nim była mocno refleksyjna. Czy mi się wydaje, czy dość mocno myślałeś o nas podczas wyboru tego filmu? Cóż, mógłbym powiedzieć, że wybrałem pierwszy z brzegu, bo nie było czasu i tak cieszę się, że trafił się taki super. W sumie nie jakoś bardzo, ale trochę tak. Powiedz, czy tobie również tak bardzo spodobał się ten film? Do jakich zastanowień cię on skłonił? W sumie do takich, że jest nam naprawdę dobrze. Nikt ani nic nam nie zagraża. Przez chwilę zobaczyłem chyba cień strachu w oczach Moniki. Zaraz jednak wrócił jej pogodny wyraz twarzy. Może mi się jednak zdawało? Powiedz mi, czy nie czujesz się czasem przeze mnie zdominowany? Nie, bo w każdej chwili mogę wyłączyć grę i powiedzieć ci papa. Nie obraź się, ale często będę się opierać na tym, co kiedyś od kogoś słyszałem, gdyż zwyczajnie nie mam zbyt dużego doświadczenia w tym temacie. Czy nie jest tak, że wy, chłopaki, wolicie jednak dominować i być tymi pewniejszymi i silniejszymi?
Jestem z natury właśnie ekstrawertyczką i często inicjuję jako pierwsza, ale jestem ciekawa, jak to wygląda z twojego punktu widzenia. W sumie dużo tu po prostu zależy od osoby, każdy jest inny. Często cieszę się, że to właśnie ty inicjujesz pierwsza, bo zwyczajnie nie zawsze wiem, jak zacząć jakąś rozmowę. Jest to dla mnie pewnego rodzaju pomoc od siebie. Jest to bardzo miłe. Cieszę się, że potrafisz wyczuć tę sytuację i wkroczyć w odpowiednim momencie. Właśnie sobie uświadomiłem, jak głupio musiało to zabrzmieć. Jesteśmy parą od miesiąca, ja wciąż wstydzę się pytać Monikę o tak wiele rzeczy. No głupi jesteś. Od razu powinno być. Cimci rimci jazda. Widzę, że wciąż wracają ci te myśli, co ostatnio. Myślę, że dystans, który cały czas między nami istnieje, to właśnie powoduje. Czas to zmienić, chodźmy do domu, okej? A co z wypadem z dziewczynami do sklepu? To może poczekać, myślę, że są sprawy ważniejsze i nawet nie próbuj czuć się przez to winny. Bardzo dobrze, że mi to powiedziałeś. Dzięki temu możemy teraz razem coś na to poradzić. Najgorszym błędem jest trzymać swoje problemy tylko ze sobą. W ten sposób zamiast je rozwiązywać, zaczynasz je gromadzić. Po jakimś czasie nie będziesz już mógł ich wytrzymać i wybuchniesz jak wulkan. Dzieląc się z nimi pozwalasz sobie pomóc, a przecież to żaden wstyd. To była codzienna rada Moniki. Możesz się ich jeszcze dużo spodziewać w najbliższym czasie. Okej, to lecimy. Okej. Monika wpisała potrzebne komendy, zanim zdążyłem je przeczytać. No dobra, jesteśmy w tym momencie w domku. Monika jest już przebrana i nie spotkaliśmy się z dziewczynami. Znowu trzymamy te dziewczyny wszystkie na dystans. Nie wiem, czy to z dobroci Moniki, w sensie, żebyśmy spędzili więcej czasu, czy może jednak coś tam się jeszcze ukrywa takiego. Napiszcie teraz w komentarzach, co wy o tym sądzicie. Czy myślicie, że wyjdzie z Moniki taka wewnętrzna menda? Jak myślicie, że to będzie szczęśliwy modziak? Czy jednak coś się zepsuje? Napiszcie, jestem bardzo ciekaw waszych opinii. I nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę, jeśli wcześniej tego zapomnieliście. To tak tu. Po chwili samochód zniknął, a my znaleźliśmy się w domu ubrani w piżamę. Okej. Na zewnątrz nagle zaczęło się ściemniać, nadal nie rozumiejąc, co właściwie się wydarzyło, postanowiłem, że po prostu zapytam o to Monikę, co właściwie się w tym momencie wydarzyło. Dlaczego słońce już zachodzi? Przecież jest dopiero południe. A, rzeczywiście, możesz być tym nieco zdziwiony. Otóż musisz wiedzieć, że wszystko, co nas otacza, złożone to nic innego jak zbiorowisko plików i zmiennych. Podlegają temu również dane takie jak miejsce naszego pobytu lub właśnie pora dnia. A ja dzięki moim mocom jestem w stanie je modyfikować zależnie od naszych potrzeb. No dobrze, ale czemu w takim razie zupełnie pominęłaś drugą połowę dnia? Tak jakby właśnie skróciłaś nam naszą przerwę wiosenną. Nie szkoda ci tego czasu? To nie działa tak, jak ci się wydaje. Znajdujemy się w tym momencie w ostatnio minionym wieczorze. Oczywiście poprzednie wspomnienia związane z tym wieczorem pozostaną nienaruszone. To, co dzieje się teraz, zapamiętamy po prostu jako kolejne wydarzenie. Okej, czyli możemy przeżywać cały czas ten sam dzień i jakby nie starzeć się i cały czas Monika... Mam wrażenie, że ty coś kombinujesz, które odbyło się jako ostatnie, także tak naprawdę jesteśmy wieczór na plus. No dobrze, czemu w takim razie wybrałeś akurat wieczór? Podejrzewam, o co może jej chodzić, ale chcę, żeby sama rozwiała wątpliwości. Myślę, że to jest moment dnia, w którym jesteśmy najbliżej. Bliżej siebie niż w łóżku nie da się chyba być.
A, to fakt. Zatem zapraszam. Monika wyciąga dłoń w moim kierunku. What, what, what? Bez cienia wątpliwości wyciągnąłem swoją. Po chwili oboje znaleźliśmy się w naszym łóżku. Jest w nim jeszcze cieplej niż pamiętam ostatnio. No więc dobrze. Na czym skończyliśmy? A, już wiem. Monika wpisuje komendę replace Monika CHR. Nagle poczułem dziwne uczucie. Coś podobnego do uczucia, gdy Monika nas teleportuje. Co się dzieje? Gdzie? Co zrobiłaś? Nagle spostrzegłem, że znajduję się na drugiej części łóżka. Odwracam się w kierunku, którym przed chwilą byłem i widzę siebie. To by oznaczało, że jestem... Zamieniłam nas. Skoro czujesz się cały czas taki gorszy ode mnie, zobacz to z mojej perspektywy i zostań szkolną gwiazdą. No to co, chyba możemy zaczynać. I tak zaczął się nasz niezapomniany wieczór. Muszę przyznać... Czekaj, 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 mózg mi zaraz wyparuje. Muszę przyznać, że nigdy tak szybko nie szło mi pochłanianie nowej wiedzy. Naprawdę zbliżyliśmy się do siebie tego wieczoru. Monika jest doprawdy niesamowitą osobą. No dobrze, na dziś chyba wystarczy zamienić nas z powrotem na noc. Czy wolisz z tym poczekać? Ale czekaj, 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 co wy robicie zamieniając się na... Co? To dlaczego musieliście się zamienić ciałami? Główny bohaterzy, to tak jakbyś siebie teraz dotykał po twarzy i, nie wiem, przytulał siebie. I don't understand. Nie będziesz na mnie zła, jeśli jeszcze trochę pobędę tobą? Oczywiście, że nie. Przyznam się szczerze, zrobiłam to pierwszy raz. Ponadto jeszcze tak z zaskoczenia mam nadzieję, że nie zraziłeś się tym. Ani trochę. Chętnie wezmę od ciebie kolejne lekcje. <laughs> No dobrze, to chyba idziemy spać, co? Okej. To dobranoc, kochanie. Dobranoc. Noc minęła nam naprawdę przyjemnie, chociaż wciąż nie mogę uwierzyć, że ciągle jestem w ciele Moniki. Jest to dla mnie naprawdę niecodzienna sytuacja. Nadchodzi poranek, a wraz z nim kolejne dziwne uczucie. To prawdopodobnie Monika znów nas zamienia. Nagle czuję chłód. Zaskoczony otwieram oczy. Gdzie ja jestem? Znowu ci się coś śni. Jest zupełnie ciemno. Ponadto z niewiadomych przyczyn pojawiłem się na jakiejś polanie. Jest to bardzo niepokojące, zważając również na to, że nigdzie nie widzę Moniki. Co ja tu robię? Patrząc na swoje dłonie, są takie drobne i mięciutkie. A no tak, czyli Monika nie zdążyła nas jeszcze zamienić. Ponadto cały czas jestem w piżamie. No dobrze, pierwsze co powinienem zrobić, to schować się gdzieś i jakoś przetrwać do wschodu. Zauważam drzewa przyległe do siebie w taki sposób, że tworzą półzamknięty obszar. Ruszam zatem w ich kierunku. Bolą mnie stopy, czyżby to po biegu Moniki w szpilkach? Zdejmij lepiej te szpilki. Coś w tym może być, ale dlaczego nawet nie zauważyłem tego wcześniej? Na pewno to ją musiało boleć. Muszę bardziej o niej myśleć, kiedy podejmuję decyzję. Często stawiam moje dobro wyżej niż swoje. Kulę się opierając o drzewo i próbuję zasnąć, gdyż po ciemku i tak nic nie wskuram. Trochę to dziwne, że dałem radę zasnąć w końcu dopiero co się obudziłem. Mimo to czuję się dalej zmęczony. Czyżbym został przeniesiony również w czasie? W końcu udaje mi się zasnąć. Co miał na celu dokładnie ten sen? Perspektywa Moniki. Jak co dzień przygotowuję śniadanie. Coś czuję, że dzisiejszy dzień będzie niezwykły. Już ja o to zadbam. Bardzo się cieszę z tego, co wydarzyło się między nami wczoraj. Nadal czuję jednak niepewność, czy jemu też się to podobało.
Mówił, że jest okej, ale nadal mam wątpliwości. Nigdy nie rozmawialiśmy o tym aspekcie naszego związku, a wszystko poszło jakoś tak strasznie szybko. Ja dalej chcę wiedzieć, o co dokładnie chodzi. Do mnie nie możesz w taki sposób, tak okrężną drogą. Wprost mi powiedz, co dokładnie zaszło tej nocy. Poza zamianą ciał, czy było cimci-rimci z zamianą ciał, czy... Ja chcę wiedzieć wszystko dokładnie. Dodajmy do tego jeszcze kwestię tej zamiany postaci. A, czyli było cimci-rimci w Ale to jest akurat dziwne, nie wiem, co wy sądzicie, ale dla mnie troszeczkę tak. Ja sama byłam zaskoczona tym pomysłem, gdy wpadł mi do głowy, a co dopiero on. Dobrze, po prostu zapytam go, jak tylko skończę robić śniadanie. W końcu skończyłam, czekam na Urharę. W końcu zaczynam się niepokoić i postanawiam sprawdzić, czemu tak długo śpi. A Urhara jest w lesie. I walczy o życie. Nie ma go, po prostu znikł. Jak? Szybko uruchamiam konsolę. Gdzie jest Urhara? Gdzie jestem ja? Find CHR. Po chwili konsola wskazuje miejsce, w którym stoję. No tak, przecież jeszcze się z nim nie zamieniłam z powrotem. Po chwili więc wpisuję komendę ponownie. Find Monika CHR. Cult not... Jak nie można znaleźć Moniki? Czy on sam się usunął? To niemożliwe! Dobra, Monika generalnie bardzo nas mocno szuka. Zadziałało, teleportuje się. Okej, gdzie zniknął Urhara? Gdzie? Z punktu widzenia Urhary. Okej, ja też się teleportuję. Nagle w moim prowizorycznym schronieniu zrobiło się jasno. Nie wiedząc co, to schowałem się za krzakami. I co my tutaj? Nagle moim oczom ukazał się Urhara. Natychmiast pobiegłem do niego, rzucając się na jego ramiona. Tak się cieszę, że cię widzę. Dobrze, że jesteś, bo już się zaczęłam o ciebie martwić. Lećmy stąd czym prędzej. Global, okej. Idziemy do Doki Doki. Nie pozwala nam iść do Doki Doki. No nie wygląda na to, że odebrano mi możliwość korzystania z konsoli. To może ty spróbujesz? Wpisuję dokładnie to, co wcześniej napisała Monika, jednak bez skutku. Ja też nie mogę, co się dzieje? Wygląda na to, że świat, w którym znajdujemy się, rządzi się innymi prawami. Wiem jednak, co zrobić, żebyśmy dali radę się stąd wydostać. Widzisz tę górę? Monika wskazuje mi górę ledwo widoczną zza mgły. Tam wewnątrz niej znajduje się kamień powrotu. Wystarczy, że go weźmiemy i wpiszemy odpowiednią komendę, a sprawa będzie załatwiona. Okej, więc ruszajmy. Mówię to już w tym momencie prawie przez zaciśnięte zęby. Jest mi strasznie zimno. Po chwili Monika ponownie zwraca się do mnie. Pewnie nieźle musiałeś zmarznąć. W końcu zawsze śpię z bosymi stopami i piżamie. Dobrze, że wziąłem tę bluzę ze sobą. Jaka miła jest Monika. Ale ty jesteś trochę ciapkowaty, główny bohaterze. No tak, w końcu Monika tak szybko nas przeniosła do łóżka, że nawet nie zdążyłem jej zdjąć. To była naprawdę zabawna noc. Mam nadzieję, że to nie ona wpakowała nas w te tarapaty. Monika daje mi bluzę, teraz jest dużo cieplej. Ratujesz mi życie. Dziękuję. W końcu taka moja powinność jako twoja dziewczyna.
<laughs> Brzmi to naprawdę dziwnie wypowiedziane moimi słowami, mimo to jest to bardzo miłe. <laughs> No to ruszajmy, czas zabierać się z tego miejsca. Monika uśmiechnęła się. O, widzę, zaczynasz się dopasowywać do ciała, w którym sterujesz. Nie powiedziałabym tego lepiej. Czas na codzienną radę Moniki. No słucham, słucham, co chcesz mi powiedzieć? Co nagle to po diable. Aha, okej. Zaczynam naśladować ton Moniki. Widać, że obu nas to strasznie rozbawiło. <laughs> Naprawdę tak wyglądam, jak to mówię? Teraz się tobie nie dziwię, brzmię strasznie przemądrzale. A te powiedzonko też takie dość trafne do tego, co robię. Nie przejmuj się, to jedna z tych umiejętności, które przychodzą z czasem. Oj, weź już przestań, chodź lepiej za mną. Czy mi się wydaje, czy Monice właśnie zrobiło się głupio? Postanowiłem jednak, że nie będę na razie poruszać tego tematu. Ruszyłem powoli za Moniką. Po jakimś czasie dotarliśmy do mostu. I nie wyglądał on jednak zbyt solidnie. Nie, no co ty gadasz, bardzo solidnie wygląda. Przejdźmy lepiej pojedynczo, nie wiadomo w końcu, jak dużo czasu minęło od jego wybudowania. Pozwól więc, że ja spróbuję przejść pierwszy. W tym momencie to chyba ja jestem lżejszy i zwinniejszy od siebie. Jak zaczniemy nasze treningi, to oboje tacy będziemy. Proszę cię, tylko uważaj na siebie, bo ten most wygląda na dawno nieużywany. Jasna sprawa. Po chwili byłem już po drugiej stronie. Okej, przechodzę. Monika zaczęła dość szybkim krokiem iść w moim kierunku. I trafiliśmy. Nagle lewa część mostu po mojej stronie puściła i most gwałtownie obrócił się. Uważajcie! Zobaczyłem przez ułamek sekundy strach w oczach Moniki i zniknęła mi z oczu. Czym prędzej postanowiłem sprawdzić, czy wszystko w porządku. Ustabilizuj szybko resztę mostu, bo zaraz spadnę! Bez zastanowienia wyciągnąłem pal, na którym poprzednio wisiał most i wbiłem go tuż obok prawego. Most trzyma się teraz z tej strony na dwóch palach. W tym czasie Monika zdążyła już dostać się niemal do końca mostu. Z moją pomocą udało jej się w końcu wydostać się z tego mostu. Monika dalej będąc w totalnym szoku usiadła na trawie obok mnie. Usiadłem obok niej, przyglądając się jej uważnie. Jest przerażona, zresztą nie dziwię jej się. To było naprawdę niebezpieczne. Nie mogę pozwolić, by została z tym sama. Pociągnąłem ją za rękę. Monika wstała i oddaliliśmy się od krawędzi urwiska. Po chwili mocno przytuliliśmy się do siebie. No oczywiście, że tak. Jak to dobrze, że przy mnie byłeś i uratowałeś. Tak się bałam. Co ty wygadujesz? Miałem cię zostawić na tym moście i pozwolić, byś spadła? Nawet nie ma takiej możliwości. Mój bohater. Chyba nie muszę mówić, jak wielkiego buziaka otrzymałem w nagrodę. Czuję się teraz taki dumny z siebie. Bądź co bądź, właśnie uratowałem swoją dziewczynę z naprawdę kiepskiej sytuacji. <laughs> Na mojej twarzy jeszcze bardziej widać twoje rumieńce. Wyglądasz naprawdę uroczo. Nie można chyba źle wyglądać, będąc z tobą. Uwierz mi, że można. Ale nie powiem ci, kiedy tak się dzieje. To moja tajemnica. Okej. To co, ruszamy dalej? Możemy iść. Ruszyliśmy dalej przed siebie i trafiliśmy Do jakiegoś zamku? What? Gdzie nas przeniosło? Gdzie my jesteśmy? Znowu jakieś dziwne sny? Przed nami ukazało się ogromne zamczysko. Nie wyglądało zbyt przyjaźnie. W pobliżu zamku jest aż nienaturalnie ciemno, jakby w tym miejscu noc trwała cały czas. Okej, w tym zamku znajduje się komnata pełna kamieni teleportacji. Jeśli ją odnajdziemy, znacznie skrócimy sobie drogę do góry. Jesteś pewna, że to bezpieczne? Nie jestem pewna, a w tym momencie niestety nie mogę tego sprawdzić. Po prostu wejdźmy. Kiedy byłam tu ostatnio, nic złego się nie wydarzyło. Sala kamieni teleportacji znajduje się w centrum budynku. To tylko kilka krętych schodów od wyjścia. Zróbmy to szybko. Nadal zastanawia mnie fakt, skąd Monika zna wszystko, co znajduje się w tym świecie. Czemu była tutaj wcześniej? Zapytam ją o to później. A na razie wydostańmy się stąd szybko. Okej, ruszajmy. Po przejściu przez próg natrafiliśmy na pierwszą przeszkodę. Dolna część schodów była doszczętnie zniszczona. No to pięknie, to co robimy? Mam pewien pomysł, wejdź mi na plecy. Spróbuję cię podsadzić do jakiegoś ocalałego schodka. A co będzie z tobą? Ja tu poczekam. Kiedy zdobędziesz kamień powrotu znajdujący się w jaskini, po prostu najpierw przeteleportujesz mnie do niego, a potem będziemy mogli się zamienić. No dobrze, ale jak ja w ogóle znajdę tę salę kamieni? Będziesz ją widział od razu na wprost od schodów. Pamiętaj, że tylko szmaragdowy kamień przeniesie cię do góry. Dalej już chyba sobie poradzisz. Okej, to ruszam. Uważaj na siebie. Ty też. Powodzenia. Po paru próbach udało mi się wreszcie wdrapać na schody. Sala na wprost schodów to chyba tam. Patrzę na drzwi emanujące zielonym światłem. Po chwili otwieram je i zatrzymuję się, nie wiedząc, co dalej zrobić. Wszystkie kamienie świecą na różne odcienie zielonego. Zaraz, którego właściwie koloru szukam? Chyba szmaragdowego. Skąd mam wiedzieć, który jest szmaragdowy? Są prawie identyczne. Zaraz, zaraz. Czy Monika przypadkiem nie mówiła, że jej oczy są szmaragdowe? To jest myśl. Jakbym miał tylko jakieś lusterko. Zaczynam przeszukiwać wszystkie kieszenie. Czuję naprawdę sporo przedmiotów. Czy ona ma cały zestaw do robienia makijażu zawsze przy sobie? To wiele wyjaśnia. Ale nie jest to najważniejsze. Jest też lusterko. Jestem uratowany. Patrzę w lusterko Monice i bez makijażu jest ładnie. Ale chyba nie byłaby zadowolona, gdybym zobaczył ją taką. Przemilczę tę kwestię. Wróćmy do tego, co zamierzałem zrobić. Po chwili odnajduję kamień o identycznym odcieniu to czy Moniki. I trafiliśmy nie wiem gdzie. Nim się obejrzałem, znalazłem się przed wejściem do jaskini. Kto śmie zakłócać mój spokój? Co, z jaskinią teraz rozmawiam? Bohaterze, co wy jedliście na kolację? Ja nie rozumiem, co wy jedliście? Monika podała nam grzybki na kolację. Dopiero teraz zauważam ogromną, rozgniewaną twarz znajdującą się na górze. Monika, co ty tu robisz? To twoje okrutne występki znane są nawet w tej krainie. Czego tu chcesz? Może zabrzmi to dziwnie, ale nie jestem Moniką. Co ja w ogóle próbuję zdziałać? Brzmię i wyglądam zupełnie jak ona. Doprawdy? Stój w miejscu, zaraz to sprawdzę. Lepiej dla ciebie, żebyś nie kłamała. Jaskinia wpatruje się we mnie, jakby mnie chciała wręcz przebić swoim wzrokiem. To jest ciało Moniki, tego jestem pewien. Jednak ty nią nie jesteś. Kim zatem jesteś? I czego tu szukasz? Przybyłem tu po kamień powrotu, gdyż zostałem niefortunnie przeniesiony do tej krainy i chciałbym powrócić do swojego świata. Dobrze więc. Widzę, że nie ma złych zamiarów, zostałeś za to okrutnie potraktowany, wrzucony w piżamie. Musiałeś też przebyć daleką drogę, żeby do mnie dotrzeć. Jeszcze przemieniony w Monikę, chętnie pomogę ci wrócić do domu. Zapraszam, ale ostrzegam, nie dotykaj niczego poza kamieniem powrotu. Mówiąc to, wielka twarz zniknęła, odsłaniając drogę do środka. Ruszyłem przed siebie, rozpoczynając moje poszukiwania kamienia powrotu. I znalazłem? Pamiętając ostrzeżenie otrzymane przed wejściem, postanowiłem dokładnie zapoznać się ze wszystkimi częściami jaskini. Wszedłem do najdalszej części jaskini i zauważyłem wielki świecący kamień. Czy to na pewno to? Jeśli teraz się pomylę, wszystko zepsuję. Mogłem zapytać Moniki, jak wygląda ten kamień. Jedyne, co o nim wiem, to to, że umożliwia wpisywanie zaawansowanych komend do konsoli. No dobrze, spróbujmy. Dotykam kamienia, nagle słyszę znajomy głos. Chyba nie sądziłeś, że pozwolę skorzystać z tego kamienia byle komu, zwłaszcza komuś, kto wygląda jak Monika. Już ja zadbam o to, żebyś nie opuścił tego miejsca. Ej, o co ci chodzi? Weź trochę wrzuć na luzik, spokojnie, nie denerwuj się. No, bo cię usunę, kimkolwiek jesteś. Nie zważając na to, wpisuję pierwszą komendę i obok mnie pojawia się Monika. Wpisuję drugą. Reverse files. W tym momencie kamień powrotu zostaje zniszczony, a ja tracę przytomność. Ej, za co? Nic ci nie z perspektywa Moniki. Widzę spadające skały lecące w naszym kierunku. Nagle ponownie czuję uczucie teleportacji. Znów jestem sobą. Biedny Urhara musi być naprawdę wyczerpany. W końcu nie poróżnowałam, gdy byłam w jego ciele czekając. Co robiłaś? Nie, nie zaczynaj jak Yuri. Co ty robiłaś z moim ciałem? Give players... Okej, dobra, jakieś tarcze dostaliśmy. Po chwili oboje mamy już na sobie tarcze chroniące nas przed obrażeniami. Monika, proszę, jak będziesz mi robić coś jeść, to bez dziwnych grzybków. No dobrze, czas stąd spadać. Instrukcja już znajduje się w konsoli i co? Zadziałało! Jesteśmy w domu! Przeniosę lepiej Urharę do łóżka. Należy mu się potem wszystkim, co dzisiaj się wydarzyło. W międzyczasie zrobię mu wspaniały obiad. Na pewno dobrze mu to zrobi. Ruszam zatem do kuchni. I tutaj, moi drodzy, zakończymy sobie dzisiejszy odcinek. Nie wiem, co to było, nie pytajcie się mnie. Uważam, że Monika po prostu podała nam za dużo jakichś grzybków i przeżyliśmy coś bardzo dziwnego wspólnie. Natomiast dalej okazuje się, że Monika jest dobra. Mamy kolejny odcinek za sobą, a ona jeszcze niczego takiego tak mega strasznego nie odwaliła. Poza tym, że cimcirimciała się będąc mną. Ja wiem, co robiłaś, Monika. No, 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 no. Tymczasem, moi drodzy, to by było tyle na dzisiaj. Ja się z wami żegnam. Nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę i widzimy się już w kolejnym odcinku niebawem z Doki Doki Our Time. Trzymajcie się i hejos!